Cześć wszystkim, z tej strony Aqua Dami. Serdecznie witam Was na moim kanale. Dzisiaj kontynuacja serii z akwarium 30 litrów. Jak widać, już troszeczkę zarosło. To akwarium ma już około miesiąca. Dzisiaj zrobimy przycinkę, pokażę Wam, jak to będzie wyglądać po przycince. Natomiast jest jeszcze jedna sprawa, która się tutaj zmieniła. Miały być początkowo gupiki odmiany Full Red Albino. Niestety za duża szparka jest między pokrywą a akwarium ze względu na to oświetlenie nowe i była obawa, że po prostu te gupiki wyskoczą. Przełożyłem gupiki do akwarium 25-litrowego, gdzie jest pokrywa, a tutaj przełożyłem oczywiście tymczasowo młode akary Electric Blue. One nie mają więcej niż 3-4 cm aktualnie. Prawdopodobnie będę im szukał jakiegoś nowego lokum, ale na ten moment mogą tutaj być, żeby akwarium nie stało puste, żeby troszeczkę te rybki ponawoziły to akwarium. Aktualnie nic tutaj nie leję z nawozów, a zobaczcie, jak to tutaj rośnie. Wszystkie tutaj składniki pobierane przez rośliny są z podłoża i z CO2, które tutaj dozuje. I tak to wygląda z bliska. Przed filmikiem nie czyściłem szyb, także widać tutaj po lewej stronie na górze jeszcze taki zielony osad. Prawdopodobnie jest to związane z brakiem fosforu, ponieważ robiłem testy i pokazało, że fosforu praktycznie nie ma, tak samo nie ma potasu, żelaza w słupie wody oczywiście, w podłożu jest pewnie inaczej ze względu na substrat od tropiki. Planuję tutaj zacząć nawozić właśnie od przyszłego tygodnia, zgodnie tutaj z filozofią firmy Tropica i ich aplikacją na telefon, która prowadzi akwarystę za rączkę dokładnie, jak ma wystartować akwarium, kiedy ma nawozić, kiedy ma przycinać roślinki tak naprawdę. Oczywiście to tak z przymrużeniem oka z tym przycinaniem, bo u mnie rosną jak szalone i jakbym miał przycinać tylko raz na 2 tygodnie, to akwarium by całe zarosło, jak widać.
Dzisiaj zrobię lekką przycinkę. Wytnę tutaj na pewno te większe roślinki, przesadzę je na tył. Oczywiście Wam to wszystko pokażę. A teraz jeszcze rzut na całość akwarium. Przepraszam za taką jakość, ale nagrywałem w dzień i wszystko mi się odbijało. Nie miałem czasu, żeby tego nagrać w późniejszym czasie. Tak to wygląda, roślinki bardzo ładnie rosną. Glonów jako tako nie ma, mam tylko problem z, nie wiem czy to jest glon czy kurz, takie białe nitki, ale są bardzo takie, ciężko mi to określić. Nie jest to taki typowy glon, ale coś podobne do kurzu. Ciężko mi określić, będzie widać to w dalszej części filmiku. Może ktoś w komentarzu podpowie, co to jest i jak to zwalczyć. Na razie usuwam to tylko mechanicznie i nie pojawia się w nowych miejscach. Dopiero na wieczór zauważyłem, że jest tego troszeczkę więcej, więc postaram się troszeczkę to pousuwać. Z roślinek jestem zadowolony, wszystkie się przyjęły, jak widać. Troszeczkę pomyliłem kolejności i te, które rosną troszeczkę wolniej, są niższe, dałem na tył, te wyższe dałem do przodu. Przed przycinką sobie to skoryguję. Poprzesadzam. Mam nadzieję, że zbyt dużo składników nie uwolnię do słupa wody. Te akarki tutaj były docelowo z tej 112 obok, ale no, były zbyt agresywne i musiałem je stamtąd wydostać, ze względu, że atakowały praktycznie wszystkie ryby i uszkadzały mi mieczyki, więc no, troszeczkę mi popsuły krew. Tutaj między sobą w tym mniejszym akwarium na razie są spokojne. Oczywiście one tutaj długo nie będą. Zobaczę, być może uda mi się je sprzedać. A tutaj tak wygląda po przycince. Jak widać, zrobiło się troszeczkę łyso. Tutaj widać troszeczkę też ten glon na tym trawniczku po prawej stronie na dole. Nie wiem, co to jest dokładnie, będę musiał z tym powalczyć. Jeżeli chodzi o resztę, czyli pylenie na szybach, no to mówię, było to związane prawdopodobnie z brakiem fosforu, który będę teraz uzupełniał. Tak jak aplikacja na telefon firmy Tropica mówi, z początku będę tylko i wyłącznie podawał pół dawki zalecanej producenta i z tygodnia na tydzień będę ją zwiększał.
Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda jeszcze z bliska. Myślę, że nie źle jak na pierwsze takie akwarium typowo, gdzie patrzę na te parametry wody, jak te roślinki rosną. Myślę, że to nie jest źle. Pierwsze też akwarium, w którym podaję CO2 z butli. O, a tak to wygląda z bliska. Jak widać, kolory roślin są fajne. Widać, że to już chyba powoli brakuje tych nawozów. Dlatego, tak jak mówiłem, od przyszłego tygodnia zaczniemy podawanie nawozów. Sprawdzę, jak to będzie wszystko działać i hulać. Tu na środku fajnie wygląda ten anubias, bodajże nana. Jest to mniejsza odmiana anubiasa. Myślałem, że pod tym światłem on nie będzie zbyt dobrze rósł, ale widać, radzi sobie znakomicie w porównaniu do jego większych braci. Tak to wygląda. Z tyłu jest troszeczkę tak łyso, ponieważ no, troszeczkę przyciąłem te rośliny trzecioplanowe. Przesadziłem je też, więc mam nadzieję, że tam odbiją i podrosną. Teraz Wam jeszcze pokażę rzut oka na 112, ale taki film o 112 postaram się nagrać w przyszłym tygodniu. Zobaczę, jak będę miał z czasem, bo dawno tej aktualizacji 112 nie było, a tam bardzo, bardzo dużo się pozmieniało. Ale jeszcze rzut oka właśnie na 112 za momencik. Tak wygląda 112. Jak widać, jest tutaj więcej życia niż w akwarium poprzednim. Dużo się dzieje. Bardzo fajnie tutaj również rosną roślinki. Powoli zarasta to akwarium. Co tutaj pływa? No, ciężko powiedzieć, bo jest naprawdę bardzo dużo tych ryb. Sprawdzam cały czas, czy nie jest ich za dużo. A moim takim wskaźnikiem to jest to, czy rosną równomiernie te ryby, czy nie ma w wodzie zbyt dużo azotu. I oczywiście wszystko jest w normie, więc na razie wszystko fajnie hula. Ale więcej o tym akwarium opowiem w następnym odcinku. Myślę, że to będzie wszystko na ten moment, także do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.